Witam Państwa serdecznie. Na wstępie chciałbym podziękować za tak liczne przybycie. Ja nazywam się Dawid Kosatka, jestem dyrektorem do spraw złośliwość przedmiotu martwych, tak? Nazywam się Dawid Kosatka, jestem dyrektorem do spraw rozwoju w firmie Idealink. Jest mi niezmiernie miło zapowiedzieć pierwszą inauguracyjną konferencję. Drodzy Państwo, przed Państwem wystąpi za chwilę osoba, która jest jednym ze współzałożycieli i pomysłodawców programu partnerskiego Idealink. Osoba, która osobiście dla mnie i dla wielu osób związanych z naszą firmą jest prawdziwą skarbnicą wiedzy. Nieoceniony mówca i motywator. Przed Państwem Arkadiusz Bebej. Wielkie brawa!
Witam Państwa bardzo serdecznie. Jak już kolega wspomniał, nazywam się Arkadiusz Bebej. Jestem oprócz tego, że współzałożycielem, dyrektorem zarządzającym w grupie kapitałowej IDEA Financial Group, to jeszcze przypadła mi funkcja prezesa zarządu właśnie w tym nowym projekcie, który nazywa się Idealink Spółka z o.o. Szanowni Państwo, na początek kilka spraw organizacyjnych. Czy mnie dobrze słychać? Nie za głośno? Dobrze. Spotkanie nasze powinno potrwać godzinę i 45 minut, pod warunkiem, że się nie rozgadam, a mam tendencję do rozgadywania się, więc postaram się dzisiaj zmieścić w czasie. Szanowni Państwo, nasz projekt biznesowy Idealink trwa, można powiedzieć, w takim przedpremierowym wydaniu od 17 grudnia 2011 roku. Dzisiejsza konferencja, można powiedzieć, jest oficjalną, inauguracyjną prezentacją założeń programu partnerskiego Idealink. Zanim przejdziemy do sedna dzisiejszego spotkania, to ja chciałbym kilku osobom siedzącym na sali podziękować za ciężką pracę, którą w ostatnich tygodniach, 4-5 tygodniach wykonali. Będą to osoby, które w naszej firmie będą pełniły funkcję od jutra partnera premium. O, co to znaczy partner premium, to powiem i wytłumaczę w dalszej części prezentacji. I tak, w pierwszej kolejności chciałbym zaprosić na środek po odebranie certyfikatu ukończenia kursu prezentera Idealink na poziomie trzecim. Poziom trzeci to jest uprawnienia do występowania przed nieograniczoną ilością osób na sali. Zapraszam na środek pana Łukasza Staniszewskiego.
Gratulacje, Łukaszu. Szanowni Państwo, Łukasz jest bardzo młodą osobą. Dopiero stawia pierwsze kroki w charakterze mówcy, prezentera. Bardzo dobrze sobie radzi. W ciągu kilku tygodni zrobił naprawdę ogromne postępy. Już w przyszłym tygodniu, w czwartek, będzie miał swoją pierwszą prezentację, może przed troszkę mniejszym gronem, ale liczymy na to, że będzie fantastycznie, Łukasz. Kolejną osobą, którą zapraszam na środek po odbiór tego samego certyfikatu na tym samym poziomie, jest dyrektor zarządzający w firmie IDEA Finance. Jest tą osobą pan Zbigniew Pabisiak. Moje gratulacje, Zbyszek. Działaj. Kolejną osobą, również, która osiągnęła poziom trzeci, jest drugi dyrektor zarządzający w firmie IDEA Finance. Jest to pan, który nazywa się Dawid Kosatka. Zapraszam Cię, Dawidzie, na środek. Szanowni Państwo, w ostatnim czasie prowadziliśmy nabór, gratulacje, nabór właśnie na osoby, które będą pełniły w naszej firmie najważniejsze funkcje. Są nimi właśnie prelegenci, prezenterzy programu partnerskiego. Te osoby, oprócz tego, że będą zarabiały w każdy normalny sposób jak partner standardowy, o którym też powiem, co to znaczy za chwileczkę, to jeszcze będą otrzymywały wynagrodzenie wynikające, będą otrzymywały wynagrodzenie za zysk, znaczy będą miały udział w zyskach całej firmy. To jest, a to są niemałe kwoty, szanowni Państwo. Kolejną osobą, która osiągnęła poziom trzeci, jest pan Michał Pietrzak. Michale, gratulacje. Kolejną osobą jest również mężczyzna, zapraszam na środek pana Macieja Graczyka. Również poziom trzeci, szanowni Państwo. Gratulacje. Osobą, która osiągnęła poziom drugi, jest pierwsza kobieta. Nie widzę jej na sali, więc być może jest nieobecna, ale jeżeli jest, to zapraszamy. Zapraszam na środek panią Ewę Pabisiak. Zapraszamy męża. Wierzymy, że przekaże. Rozchorowała się żona, tak? Agnieszka Michalak, poziom drugi. Zapraszamy na środek. Poziom drugi to uprawnienia do prezentowania założeń programu partnerskiego Idea Link przed audytorium nie większym niż 30 osób. Agnieszko, liczymy na Ciebie. I ostatnią osobą dzisiejszą, która otrzymała uprawnienia do występowania i prezentowania założeń naszego programu, jest najmłodszy Prawdopodobnie na tej sali też. Chłopak, którego ambicje są tak ogromne, że aż strach pomyśleć, gdzie będzie za 10 lat. Ma 19 lat, szanowni państwo. W zeszłym roku skończył szkołę średnią, a już zabiera się do poważnego biznesu i wychodzi mu to z dnia na dzień coraz lepiej. Człowiek, który jest tytanem pracy nad samym sobą. Zapraszam na środek pana Przemysława Piekielnego. Przemek póki co otrzymał poziom pierwszy, to znaczy, że może występować i prezentować założenia dla grona osób nie większego niż 10 osób. Przemku, zaczynaj. Dobrze, możemy teraz przejść do tego, co najważniejsze. Szanowni Państwo, no nie ma takich osób, które nie chciałyby mieć więcej niż mają obecnie. Apetyt rośnie w miarę jedzenia. Jak ktoś zarabia dzisiaj 2000, za rok 5, to potem też mu się wydaje, że jest za mało. Dlatego, Szanowni Państwo, przez najbliższe 90 minut, może 105 minut, przedstawię Państwu założenia dotyczące projektu Idealink na lata 2012-2014. Jedyne, co mogę Państwu obiecać, to to, że wychodząc stąd dzisiaj będziecie mieli poczucie dobrze wykorzystanego czasu. Nic więcej. Każdy z Was będzie mógł zabrać stąd, co będzie uważał za potrzebne dla samego siebie. Jeżeli będzie chciał się z nami związać i zapoznać bardziej ze szczegółami tego, co będziemy prezentować, to oczywiście mamy przygotowaną grupę ludzi, którzy wytłumaczą Wam od A do Z. Jeżeli nie będziecie chcieli nas więcej widzieć, to również mamy przygotowaną grupę ludzi, która po prostu da Wam spokój. Przez całe te 90 czy 105 minut będziemy obracać się wokół magicznej liczby 4, z którą to bezpośrednio będą związane następujące tematy. Zmiany w polskim prawie, które wydarzyły się już na przestrzeni ostatnich 4 lat. Porozmawiamy sobie o 4 produktach finansowych i nie tylko. Porozmawiamy sobie o rynku pracy i o programie partnerskim, który łączy wszystkie te 4 rzeczy ze sobą i każdy z tych elementów nawiązuje bezpośrednio do pieniędzy. O tych wszystkich sprawach, szanowni Państwo, codziennie słyszymy w gazetach, w internecie, w telewizji, ale dzisiaj my po prostu o tych samych sprawach powiemy, jak można z nich, jak można to wszystko przekuć na zarabianie pieniędzy.